Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszeczkę w innej scenerii i trochę o innej, yy, o innym dziale produkcji. <clears throat> Tak jak widzicie na załączonym obrazku, yy, myślę, że wszyscy już się domyślają, o co chodzi. A mianowicie o łąki, które również posiadamy w swoim, w swoim gospodarstwie. Każdy gdzieś jakąś łączkę ma. I teraz jest kilka kwestii do poruszenia. Pierwsza to taka, że to też przynosi dochód. Tak jak widzicie, tutaj jest sianko sprasowane. Mm, jak ładnie pachnie nawet. Czy to dla koni? To jest taka tryb, typowa e, trawuwa, nie? Tak jak widzicie, tutaj nie ma, e, nie ma żadnych e, motylkowatych, tylko e, praktycznie sama trawa. Co jakiś czas staramy się to, znaczy inaczej, utrzymujemy to w takim, jak tutaj widzicie na załączonym obrazku, stanie. E, Robimy odchwaszczanie, bo o, tak jak widzicie, no jest tutaj i przytulia, i sporo innych jednoliściennych. Co prawda w, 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 w tym roku nie było tutaj nic odchwaszczane. No niemniej jednak, słuchajcie, warto myśleć o utrzymaniu tychże użytków zielonych, z których dochód przychodzi. Bo jak tak troszeczkę w tym temacie rozeznałem się, to naprawdę za takiego balota, to jest akurat sto dwadzieścia balot, ale za balota chyba sto sześćdziesiąt takiego utrzymanego, znaczy do, dobrego pokarmu, mowa tutaj oczywiście o trawie, mowa tutaj oczywiście o lucerce, no to to są rzędy dwustu, dwustu kilkudziesięciu złotych za balota, ale siano kiszonki owiniętego. Hodowcy wiedzą, wiedzą o co chodzi, więc, więc jest to dochód. Taką łączkę skośmy tylko trzy razy, już ja nie mówię, wiecie, żeby tam cztery, bo to, to już są plantacje, na które, które, no, że tak powiem, są dochodowe. Niemniej jednak właśnie to jest druga część kwestii, którą chcę poruszyć, bo e, mam taki plan, żeby e, odchwaścić to, jak tylko e, te baloty stąd znikną, e, pojechać po prostu chwastoksem, zniszczyć te e, dwuliścienne i pytanie do hodowców, no bydła, tak? No bo no nie oszukujmy się, być może ktoś, kto ma większe pojęcie y, też o, o użytkach, o trawach, o trawach, no to y, też mile widziane y, odpowiedzi w komentarze. Powiedzcie mi, czym taką glebę, o, to jest gleba stricte torfowa, Tak jak tu widzicie na załączonym obrazku, jak Krecik nam pokazał, co tu, co tu mamy. Czym to podsiać? Pytanie, czy lucerna na takim e, podłożu, na takiej łące, e, gdzie tu jest, no dostęp do wody jest, no bo wiadomo, no torf e, rządzi się swoimi prawami. Pytanko, czy tutaj ona się utrzyma? A może coś innego spróbować podsiać, bo e, pomysł i plan jest taki, żeby właśnie wjechać, e, wjechać rapidem, talerze do góry, a tylnymi właśnie powysiewać, ewentualnie jakąś mieszankę, czy też lucernę podsiać, w jakiej też y, ilości. No zobaczcie, no to jest wszystko, wszystko torf cieplutki, wilgoć, nawet jak kret wyrył, zobaczcie, wilgoć jest w tym torfie, y, więc może warto pomyśleć, żeby tutaj podsiać to czymś, y, co będzie y, nadawało się na tego typu gleby, ale też, żeby to nie było, nie wiem, jednoroczne, tylko wieloletnie. I, i po prostu no też, też na tym zarabiać, bo nie oszukujmy się, dobra łąka to też jest czysty dochód. Jeżeli mamy swój sprzęt, Tomek akurat kosiarką rotacyjną, zaraz wam pojadę, pokażę, jak, jak to kiedyś było i jak dzisiaj w naszym gospodarstwie się to odbywa, bo tu też za lasem, za rzepakiem walczy z, z trawą, tam akurat dopiero jest koszona, tu już tak jak widzicie jest zebrana. No i, i może właśnie warto pomyśleć nad tym, żeby czymś to, czymś to podsiać. Żeby była ona, nie wiem, bogatsza. Chodzi tutaj o, no, o składniki, które, które gdzieś tam znajdą się w, w siano kiszące. I, i może w tą stronę pójść, bo sianko to akurat zabiera, yy, zabiera też hodowca yy, krów, z tym, że no, tak jak widzicie na załączonym obrazku, jest to siano. Nie jest to siano kiszonka, tylko siano. Skosił, yy, z, przewrócił sobie, no doprowadził do tego, że siano jest suche yy, i, i po prostu sprasował. Teraz, teraz wystarczy to zebrać, zwieźć, znaczy tak, zwieźć do, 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 do stodoły i no pachnie jak, jak kiedyś. Kiedyś wyobraźcie sobie, że właśnie z tych wszystkich, o tutaj łąk, tam gdzie właśnie Tomek kosi e, obecnie, wszystko żeśmy prasowali małą kostką i to zwozili na gospodarstwo tam, gdzie, gdzie trzymamy tuczniki. Tak, tam żeśmy to wszystko wozili. A jeszcze, jeszcze wcześniej, jak tam tego nie było, no to woziliśmy do naszego matecznika. Tam u rodziców, w tej stodole, stodoła cała była siana. Stąd jakieś trzy cztery kilometry przyczepami woziliśmy to do, do rodziców na gospodarstwo. No dzisiaj czasy się zmieniły i, i może właśnie też warto pomyśleć nad tym, jak ktoś ma jakieś właśnie łąki, których nie używa. Dopłaty do tego normalnie bierzemy, bo też jest w okresie tak jak teraz, nie mam co z gnojowicą zrobić, będzie właśnie wywiezione to, to siano, to tą gnojowicę tutaj rozwieziemy. I, i właśnie myślałem o tym, żeby podsiać. Podsiać po prostu Przez głowę mi przeszła lucerna, ale właśnie czekam na propozycję od Was albo podpowiedź może wprost, co tu można byłoby, e, czym można byłoby podsiać te łąki, żeby, e, żeby jakaś, e, jakaś lepsza, bogatsza mieszanka była. Być może jeszcze jakieś trawy e, będziecie mieli na myśli, więc no fajnie by było, jakbyście nam troszkę o tym więcej podpowiedzieli, co, gdzie i jak. A zaraz ja przejeżdżam na drugą łąkę i wam zobrazuję, jak, jak Tomaszek kosi trawę. O, tak oto wygląda koszenie traw w naszym gospodarstwie. Zobaczcie, tutaj mamy oto taki, taki bukiet. Nie wiem, czy niektórym po wiechach to coś powie. Tak mi się wydaje, że chyba jakaś kubkówka tu jest. Być może mogę się mylić. No niemniej jednak, tak jak właśnie widzicie na załączono. O, sarenka mała wyskoczyła. Ocalała. Tam bociek chodzi. Pięknie jest na tej wsi. Naprawdę pięknie. O, a tam drugi skacze. Poszukam, może tu jeszcze jakaś jest sarenka. Malutka. No, wracając do tematu. No tak jak widzicie na załączonym obrazku, tak to wszystko wygląda. Tu podłoże jakby w ogóle się nie zmienia. Też mamy torf. I ponawiam pytanie, co tutaj też y, można byłoby podsiać. Wiadomo, tu jak odbije trawa, też trzeba będzie powalczyć z, z tymi dwuliściennymi i, i ja bym chętny był, żeby tutaj coś podsiać. Tam jest chyba płot i ona nie może sobie poradzić, przeskoczyć. A ją przegonię, może sobie tam poleci. O, jaka malutka. Ale ja cię ganiał nie będę, wiesz o tym, nie? Idź sobie tamtędyk. Nie, tędyk nie przeskoczysz. Albo i przeskoczysz? O, jak ładnie w dziurkę trafiła. Uciekła. Pytanie, czy więcej ich nie będzie. Boćki chodzą po polu, no. To jest typowa polska wieś. <laughs> I Tomaszek na sześćdziesiątce. A teraz na sam koniec jeszcze temat kukurydzy. <clears throat> I zobaczcie, jednak nawożenie ma znaczenie. I to ogromne. Myślę, że widać to, a może jak się schylę, to będzie bardziej widać. O tak, bardziej. Zobaczcie, to jest różnica o jakieś dwadzieścia centymetrów, plus minus, circa.
Wiecie, skąd to się bierze? Tutaj, że jest taka różnica? Otóż jak siałem to pole, na samym końcu je siałem. I jak mi zostało nawozu, no to oczywiście nie chciałem wy-, wysypywać go w domu, więc pomyślałem sobie, przyjadę tutaj od lasu poprzeczniakiem, samym nawozem. Tak jak wiecie, jak tutaj przejeżdżałem, o tutaj nawet, nawet część była już siana tak, a ja poprzeczniakiem normalnie, tak jak, tak jak tu widzicie. Zobaczcie, dotąd dokąd sięgnął nawóz, a tu już są mniejsze rośliny. A tu zobaczcie, jaka jest roślina. Tu już jest podpępek, a ta, znaczy podpępek, no w pas, o, a ta w kolano, już nie, nie bawiąc się w, w rozchwytywanie liści. Dawka, ja siałem sto osiemdziesiąt kilo na hektar, więc razy, razy dwa, tam pewnie zwiększyłem nawet do dwustu kilogramów i przyjechałem chyba trzy cztery razy od, właśnie od tej strony. I jest to gołym okiem widoczne. Dawka nawozu poszła dużo, dużo większa. Nie wiem, czy sens jest wyrywać korzeń, bo na pewno będzie dużo, dużo... O, pytanie, czy ja tutaj wyrwę go? Nie wyrwę go nawet. Nawet nie ma opcji, żebym go wyrwał, bo roślina wyrwie się w połowie, więc musiałbym go wykopywać i nie mam czym. No ale myślę, że widać gołym, gołym okiem. Wystarczy o, tu telefonem i tu przejechać. I tak się zdziwiłem, mówię, kurczę, co ja tutaj odwaliłem, że tu jest taka ładna kukurydza, a, a tam akurat nie. Co tu się wydarzyło? Nawet zobaczcie, tu też specjalnie nie jeździłem idealnie. O, tu się, tu się skończył nawóz. Zobaczcie, tu, tu już nie siałem. Znaczy, tu się skończył, tu nie siałem. O, tu gdzieś pewnie jakiegoś omijaka zrobiłem, bo wiadomo, nie jeździłem dwa razy po tym samym na G P S-ie, tylko tak jak mi tam pasowało. O, tam gdzieś odjeżdżał siewnik. Tutaj, że tak powiem, omijak. O, zobaczcie, to wszystko, wszystko widać, jak ja jechałem. No tu, tu nawet, nawet ta jest wyższa od tej, która, którą tu przejeżdżałem. Być może nawet gdzieś tu nałożyłem dwa razy. I jest tutaj no naprawdę ogromna, ogromna różnica. Więc pytanie, czy czasem, aby nie za ubogie te nawożenie było? Dawka R S M-u poszła wszędzie taka sama. Tutaj jeżeli chodzi o azot, no to tutaj poszedł, poszła wszędzie taka sama dawka. Nie jeździłem dwa razy, yy, to jakby na azot nie ma wpływu. Znaczy azot na pewno tutaj nie biorę pod uwagę, ponieważ wiem, że przejeżdżałem yy, N P K-iem, więc yy, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent jest to zasługa podwójnej dawki N P K. I teraz pytanie, jak wy się do tego odnosicie? Ile, czy te nawożenie rzeczywiście jest zbyt ubogie i warto je podkręcić, czy po prostu e, taki specyficzny rok? Z tym pytaniem zostawiam Was. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.